Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę z filmikiem, który można potraktować jako haul, ale będzie troszeczkę w innej formie. Dawno nie było u mnie nowości kosmetycznych, bo tak jak Wam wielokrotnie mówiłam, projekt Denko idzie mi bardzo dobrze, plus do tego no wszystko miałam, niczego nie potrzebowałam, więc nie kupowałam tych kosmetyków, ale chciałam Wam pokazać, jakie nowości pojawiły się w mojej kosmetyczce ostatnimi czasy, zrobić taką przedwstępną recenzję, pokazać Wam, co pojawia się u mnie powtórnie, no i czego możecie oczekiwać w najbliższym czasie na kanale, bo niektóre produkty spodobały mi się już po kilku pierwszych użyciach. Także zapraszam Was serdecznie. Produkty, które się tu pojawiają, zakupiłam głównie na tej promocji w Rossmannie, gdzie było minus 40% na kosmetyki kolorowe, także nie mogłam nie skorzystać i zrobiłam takie backupy, trochę zapasy, a trochę mi brakowało kilku rzeczy, także je kupiłam. No i co kupiłam pierwsze? To na szybko, bo już to bardzo dobrze znacie z moich filmików, z mojego kanału, jeżeli mnie śledzicie. To jest podkład z Rimmela, Wake Me Up. Kupiłam go ponownie, bo kilka razy pokazywałam go w ulubieńcach, bardzo mi przypasował ten podkład, naprawdę go polubiłam. Cena jego teraz w promocji to była 23 zł. Kupiłam sobie w jasnym kolorze, tamten mi się już skończył. To jest kolor 100 Ivory, czyli ten najjaśniejszy i na zimę będzie odpowiedni. On bardzo ładnie rozświetla, rozpromienia moją cerę. Nie widzę w nim żadnych drobin ani uchybień, także zakupiłam go ponownie i jestem z niego zadowolona. Kolejny kosmetyk, z jakiego skorzystałam na tej promocji, to jest eyeliner, który też już Wam pokazywałam pewnie nie raz. To jest eyeliner z Rimmela, Glam Eyes on się nazywa i na promocji teraz kosztował coś koło 13 zł. Ja również Wam go mówiłam, że on jest dla mnie bardzo, bardzo precyzyjny, bo on ma bardzo cienki pędzelek. Tamten eyeliner już mi się skończył, więc zakupiłam ponownie ten drugi. Jest naprawdę bardzo cieniutki i precyzyjny. Ja na co dzień lubię taką bardzo cienką kreskę, więc jestem z niego zadowolona. Dla niektórych on jest za rzadki, dla mnie jest bardzo odpowiedni, więc ponownie wylądował w mojej kosmetyczce. I kolejna rzecz, którą zakupiłam po raz kolejny, już nie wiem od jakiego czasu ją kupuję, to jest dezodorant z Rexony w sztyfcie, który wystarcza mi na bardzo, bardzo długo. To też już Wam tłumaczyłam, że sztyft się o wiele bardziej opłaca. Tym razem zakupiłam Ultra Dry. Także tyle. Dezodorant jak dezodorant. Następnie są trzy produkty również z kolorówki, które przy pierwszym użyciu, przy pierwszych użyciach, bo już kilka razy zdążyłam użyć tych produktów, bardzo mi się spodobały, aczkolwiek jeszcze nie chcę wydawać pochopnej opinii, więc się wstrzymam.
Pierwszy produkt to jest krem BB. Ja na co dzień lubię taki naprawdę szybki, ekspresowy makijaż i czasem nie chce mi się bawić z podkładem, a podkład znowu lubię nakładać pędzlem, więc mi się nie chce, czasem mi się zdarza zaspać, a chcę, żeby moja cera była naprawdę szybko umalowana i sprawnie ten makijaż położyć, przede wszystkim właśnie ten makijaż twarzy. Dlatego kupiłam krem BB. Jak to pokazywać, żeby to światło się nie odbijało? Krem BB z Maybelline. Dream Fresh, pewnie koło kremu BB nie jest to prawdziwego takiego. Ciężko mi to jest ocenić, bo tylko mogłam wykorzystać ostatnio próbkę prawdziwego kremu BB. Co on daje? Efekt naturalnego rozjaśniania, wyrównanie kolorytu, ma SPF 30, nawilża przez cały dzień, koryguje niedoskonałości, nietłusta formuła, widoczne wygładzenie i uczucie świeżości. Czyli producent <clears throat> w tym produkcie zapewnia nam naprawdę bardzo dużo. Jak to jest? Póki co mi się podoba, ładnie wygląda na mojej twarzy, ale tak jak mówię, jeżeli jesteście zainteresowane, to czekajcie na bardziej szczegółową recenzję, aż trochę potestuję. Ale słyszałam o nim bardzo dobre opinie, dlatego się skusiłam. Kolejny produkt, który zdecydowanie pokochałam od pierwszego użycia. Już wcześniej miałam przyjemność używać tego produktu, przetestować go sobie od mojej współlokatorki. I teraz na promocji krem kosztował 17 zł. Skorzystałam z promocji i kupiłam tusz do rzęs Volume Million Lashes, tą wersję podstawową. Wiem, że na pewno wiele, wiele z Was go uwielbia i ubóstwia. No i chyba tak stało się też ze mną. On w regularnej cenie kosztuje około 56 zł, więc odejmijcie sobie 40%, to jest 30 kilka złotych, 35 chyba. Pięknie wydłużone, rozdzielone, niesklejone rzęsy, bardzo fajna szczoteczka silikonowa, ja takie lubię. Szczoteczka wygląda tak. Także póki co jestem z niego naprawdę zadowolona, a pewnie więcej Wam jeszcze opowiem. Mam nadzieję, że w ulubieńcach. I ostatnia rzecz z tej rossmannowskiej promocji. Od dawna chodziły za mną błyszczyki z Manhattanu, te matowe. To jest Soft Matte. No tak, i w końcu kupiłam, bo był na promocji, więc kupiłam, skusiłam się. Kupiłam w kolorze 53M. Było tam kilka kolorów, ale stwierdziłam, że ja mam takie bardziej brzoskwiniowe usta i ten kolor bardziej podbija mój naturalny kolor ust. Mam go teraz na sobie. Bardzo fajne matowe wykończenie, bardzo fajna formuła, bardzo trwały, ale również użyłam go kilka razy, także nie będę zachwalać nie wiadomo jak, aczkolwiek jak na pierwsze razy Naprawdę fajny. Kolejna nowość w mojej kosmetyczce, do której testowania przymierzam się, to baza pod cienie z Daxa. To jest baza, którą znalazłam w Glossy Boxie, Cashmere Eyeshadow Base. Użyłam jej również <laughs> zaledwie kilka razy, więc ciężko jest mi coś powiedzieć. Aczkolwiek ma całkiem, opakowanie jest bardzo fajne, bo nie ciężko sięgać do tam, do środka. Aczkolwiek niektórym może przeszkadzać, że trzeba tam zanurzyć palucha. Ma takie bardzo fajne wykończenie, lekki połysk, lekki brokat. Widzicie, że jest używana kilka razy, ale niezbyt dużo, więc jeszcze coś Wam o niej opowiem. Kolejna nowość, której jeszcze w ogóle nie testowałam, ale skończył mi się krem pod oczy, który miałam wcześniej, więc teraz zaczynam testować również produkt z Glossy Boxa. To jest krem pod oczy z Gly Skincare. Wygląda tak. I to jest krem, który, słuchajcie, dzięki bogatej zawartości czegoś tam, coś tam, poprawia mikrocyrkulację, przez co zmniejsza opuchliznę oraz redukuje cienie pod oczami. Krem powstrzymuje procesy starzenia, poprawiając sprężystość i nawilżenie delikatnej skóry wokół oczu. Także tak, to jest krem, który będę teraz testować i zobaczymy, może coś Wam ciekawego o nim opowiem. Aczkolwiek powiem Wam, że zawsze mi jest ciężko wypowiedzieć się o kremie do oczu, pod oczy, do oczu, pod oczy, bo natychmiastowych rezultatów jakoś się tak szybko nie widzi, na to trzeba trochę poczekać, czy te zmarszczki zaczną się pojawiać, czy nie. Także jest mi ciężko oceniać, ale jeżeli będzie coś w nim fajnego, to Wam opowiem. I ostatnia rzecz z pielęgnacji, to skończył mi się szampon, więc zaczynam testować nowość z Nivei. To jest szampon nawilżający Hydrocare z płynną keratyną i pewnie na YouTubie jak oglądacie, to tam czasem słychać albo widać, że to jest nowa formuła, płynna keratyna i jest mega super ekstra. Nie użyłam go jeszcze ani razu, więc ciężko mi coś powiedzieć. No ale chciałam, żebyście wiedziały, że to w mojej kosmetyczce jest i będę się z Wami dzielić opiniami na temat tego produktu. No to tyle. Mam nadzieję, że taki mini haul i wstępne, przedwstępne recenzje Wam się spodobały, wiecie czego oczekiwać. Dajcie mi znać, czy wyczekujecie jakiejś recenzji szczególnie niecierpliwie i do zobaczenia. Pozdrawiam Was.